Cześć moi drodzy! Z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Ważka od dawna jest postrzegana jako ucieleśnienie bezcelowości i frywolności. Znajduje to odzwierciedlenie w książkach o marzeniach, które jednak widzą różnice w tym, co śni się różnym ludziom. Interpretacje zależą od tego, czy była widziana we śnie mężczyzny czy kobiety, wolna trzepotała czy została złapana. Zobaczyć trzepoczącą piękność. Bezcelowe trzepotanie ważki we śnie zwiastuje puste zmartwienia. Śniło mi się, jak przelatuje nad śpiącą osobą do pustej zabawy. Do tego, co marzy o kobiecie. Jej przyjaciele są niczym z siebie, czy nie nadszedł czas, aby być bardziej wybrednym w wyborze kręgu dialogu. Lot nad wodą według pejzażu marzeń Griszyny do podróży, która okaże się daremna. Dreamer Gypsy precyzuje, to oznacza lot samolotem. Jeśli siedzi na ramieniu, oznacza to, że przed sporem czeka. Zakazane fantazje. Interpretacja snu Freuda ujawnia sekrety pożądania, które daną osoba starannie ukrywa przed sobą. Jeśli ważka śni się kobiecie, może to wywrócić całe jej życie do góry nogami. Znajoma dziewczyna otwarcie wyznaje swoją miłość, a pokusa skosztowania słodkiego lesbijskiego związku będzie nie do odparcia dla śniącego. Mężczyzna, który śnił o ważce, spotka się z uwodzicielską osobą, frywolną, łatwą do zbliżenia, która sprawi, że zapomni o obowiązkach. Lenistwo i pracowitość. Ezoteryczny marzyciel zauważa, że ważka we śnie oznacza lenistwo, które w rzeczywistości jest przyczyną niepowodzeń w biznesie. Wiele ważek symbolizuje hordę próżniaków, którzy pasożytują na twojej pracy. Większość spraw, w obecności asystentów, musisz rozwiązać sam. Nie ma w tym szlachetności ani racjonalności, taki niesprawiedliwy podział obowiązków jest szkodliwy dla biznesu. Obok mrówki. Znana bajka Ezopa odzwierciedla starożytne symbole pracowitości i krótkowzroczności, podzielane przez wielu marzycieli. Interpretują mrówkę jako ucieleśnienie ochrony i wielkiego sukcesu finansowego, a jeśli ugryzie we śnie jakiś sekret, którego ujawnienie wpłynie na los. Jakie jest marzenie o zobaczeniu razem mrówki i ważki? Śniący będzie musiał dokonać wyboru, marnieć w nędznej egzystencji lub osiągnąć wielkie wyżyny. Ważka obok mrówki symbolizuje dwie drogi, kontemplacyjną i twórczą. Człowiek może osiągnąć sukces, ale cena jest wysoka, pokonanie siebie, swojego wrodzonego lenistwa. Jeśli śniło się, że owady ugryzły śniącego, otrzyma on wiadomość, która popchnie go do zmian. Łapanie owadów. Według Księgi Snów Białego Maga próba złapania go we śnie zwiastuje wysiłki poświęcone drobiazgom, które nie są tego warte.
W prawdziwym życiu należy odróżnić naprawdę ważne cele od chwilowych impulsów. Uważa się również, że złapanie dużej ważki to znak, ktoś szuka dogodnej okazji do podstępnego ataku. Widzieć ją w dłoni i czekać na podstęp. Sen Millera o stratach. Uwagi Millera. Zobaczyć chmurę ważek we śnie przepowiada rozwiązanie tajemnicy, która od dawna była ukryta przed śniącym. Śnić o zabiciu go i zobaczeniu martwego, zakup będzie nieudany. Zabić tego, który ugryzł, ponieść stratę z powodu frywolności. Udostępnij. Autor, Inga Arkhangelskaja. Ostatnie komentarze. dwa. A P R dwadzieścia dziewiętnaście Aleksander Sucha Ważka, wyciągam spod skóry na stopie między kciukiem a palcem wskazującym, we krwi. dwudziestego marca dwa tysiące siedemnastego roku Tatiana Sucha Ważka, wyciągam z ucha. Powiedz jednak coś, Jung Carl Gustav. Analiza marzeń sennych. Seminaria w dwóch częściach. Wydawca, Castellie, dwa tysiące czternasty rok. siedemset centów I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik pięćset dziewiętnaście, myślnik sześćdziesiąt siedemset cztery, myślnik dziewięć. Jung Carl Gustav. Świadomość i nieświadomość. Wydawca, University Book Ast, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. pięćset czterdzieści cztery centów I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik siedemdziesiąt dziewięć czternaście, zero zero dwanaście, myślnik trzy, Mejroulow, Leopold Kaligor. Sny i symbole. Wydawca, Instytut Ogólnych Studiów Humanistycznych, dwa tysiące dziesiąty rok. trzysta sześćdziesiąt centów I S B N dziewięćset siedemdziesiąt osiem, myślnik pięć, myślnik osiemdziesiąt osiem, dwieście trzydzieści, myślnik dwieście sześćdziesiąt dziewięć, myślnik pięć.